Jestem w górach. Kurde, już byłem blisko. Woo! O kurde. Nie, tylko nie lampa. Hej tu, w dzisiejszym odcinku jestem w górach na mojej sto pięćdziesiątce i mogę was z góry zapewnić, że będzie ostra jadka, a do tego jest z nami wielka ekipa, więc naprawdę będzie hardkorowa. No i oczywiście sub, social, wiecie o co chodzi, no i lecimy. Lecimy tam.
Prawda, Januszu?
Aha. No to co, zaczynamy! Lecimy! Yo!
Jedziesz!
No i zajebiście.
Lecimy teraz taki mega mocny podjazd z kamykami, z korzeniami. No jest hardcore. Więc dajcie znać w komentarzach, czy uda mi się podjechać. Wow! Ha! Uh! Uh! No. Mój kacik już się darł. No naprawdę nie jest łatwo, jest full hardcore. Tutaj miałem dwójkę przed chwilą odkręconą, odwiniętą do końca. Zobaczymy jeszcze raz, jak to pójdzie.
Totalnie źle wystartowałem. Ogień. Po prostu ogień. Kurde. Nie ma szans. Kurde, już byłem blisko. Już tam byłem dalej. Jeszcze raz. Woo! O, o. Uff, dobra. Nie mam już siły, żeby znowu zjeżdżać, a potem wjeżdżać, więc zaczynam trawersować i lecę na półkę. Siema! Jest, w końcu udało się. Jestem na pierwszej półce, więc co? Jadę dalej.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Rusza się jak wóz z węglem.
Ja się cały czas czegoś uczę.
No chyba nie. O kurde! Co to się dzieje?
Houston, we have a problem.
Dźwięk jakby szprycha obcierała. Trzymaj go.
Mi się wydaje, że łańcuch się poluźnił i bombie. On bombie o ten. O wahacz.
Tak? Jeździć, obserwować. No tak.
Dobra.
No niestety, podjazd do końca nie podjechany, lecz pierwsza półka zaliczona, z czego jestem mega dumny. A teraz zjeżdżamy na dół, aby zobaczyć, co się dzieje z moim motocyklem, bo mnie to bardzo niepokoi.
To aż tak nie powinno napierdalać. Dobra, młody, wyciągaj sobie to.
A co to jest?
Patyk, patyk w obręczy. Ale się wpierdolił. Dobra, weź się przejedź. Już tylko kawałek został.
Na to wygląda, że patyczek uprzykrzył mi życie. A jeśli myślicie, że tylko mi się coś popsuło, to patrzcie teraz. Moim...
Jedna naprawa. Jest. I druga naprawa. Elegancio, jeżozwierz normalnie. Pierwsza liga.
Motorki naprawione, więc lecimy dalej. A w ogóle dawno nie było Hall of Fame, więc dzisiaj wlatuje hashtag forbiker, tak jak tutaj kolega ma na motocyklu. A wiecie dlaczego? Bo dlatego. No i nara!
A w następnym odcinku.
Kurde. Kurde. Nie, tylko nie lampa.